Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Margonem, jest ze mną Jayana.
Dzień dobry znowu.
Dzisiaj mamy powiedzmy pół drunk play. <laughs> Pół drunk play.
Chyba ty.
Nie wiem, o co ci chodzi, bo miałem małą integrację studencką na zakończenie podyplomówki i jeszcze dobijam. Więc powiedzmy, że no.
O.
Ale kiedyś nie wiem, o co ci chodzi.
I jeszcze się przyznaję do tego.
Kiedyś zrobię, jakbym się poplątał po prostu w mówieniu, to mam wymówkę, tak?
<laughs>
No. Ale kiedyś.
Tak.
Myślę nad zaczęciem live'ów za jakiś czas, więc jak będą live'y, to można zrobić kiedyś jakimś wieczorkiem weekendowym live'ika takiego dłuższego.
Drunk play.
Z drunk playem, mordo. Tym bardziej, że uwaga, moi drodzy, zakupiłem sobie, bo są zajebiste zniżki na Epiku i zakupiłem sobie obie gierki z South Parku, więc myślę, że na Drunk Play ideolo. To są chore gierki.
<laughs>
Ale dobra, moi drodzy, jest parę zmian w Ithan, w ogóle w okolicach Ithan, w Margonem w ogóle. Przedział 50-70, to co wspominałem, jest w końcu zaktualizowany. Z Ithan między innymi dojdziemy prosto do wioski Gnoli, moi drodzy, więc to jest przejście przez jaskinię łowców. Ale też ekspowiska, przeniesiono rosomaki do zniszczonego opactwa. Uzupełniono leśny bród o ekspowiska takie 55-60+. Plus. Wyciszyłem telefon, dobrze. A uroczysko i tak dalej, i tak dalej, więc dzisiaj sobie spróbujemy poekspić, ale co jeszcze? Trwa mini event, moi drodzy, mini event, więc doświadczenie z walki. W ogóle został tylko miesiąc na wykorzystanie ten, 34 dni na wykorzystanie błogosławieństwa iglastej gałązki z Gwiazdki 2022. Wywerny teraz mają ponad 50 level, pozmieniały się w ogóle questyki. Legenda o czterech żywiołach teraz jest na 50 level zamiast na 22. Co jest też fajną ciekawostką, a z drugiej strony no, zabierają nam fajny unikat, ale ciekawe my teraz staty tego unikatu na obecnym poziomie. A co się jeszcze pozmieniało? Pozmieniały się łupy z Herosa, z Przewoda. Pozmieniał się Kernborg, czy jakoś tak. No, chodzi o królika. Jayana jeszcze nie spotkała się z takimi fajnymi rzeczami jak Tytani.
Nie, jeszcze nie.
No widzisz, a króliczek się zmienił. <laughs> Raz w życiu z nim walczyłem. To jest... Ty nie kojarzysz pewnie czegoś takiego jak latający cyrk Monty Pythona, co nie?
Nie.
O mordo.
Kompletnie nie.
Jakby oni odnowili to graficznie, to ja bym bardzo chętnie to zrewatchował. Zresztą ja spróbuję to zrewatchować. To jest jakby serial, stary bardzo. Nie wiem, czy to na pewno było z poprzedniego wieku jeszcze.
Ale jest zajebisty, jest typowo komediowy serial, z tego się wzięło dużo rzeczy, które wbiły się w popkulturę. No i między innymi było tam o świętym granacie ręcznym i morderczym króliku. I właśnie ten morderczy królik jest tytanem w Margonem. Taka ciekawostka.
Okej.
Fajnie sobie rozmawiacie.
No trudno.
Dzień dobry.
Rudeuszu. Dobra, czyli tu są wywerny też. O, twierdza magów została przeniesiona. Grota bezszelestnych kroków. O, Jayana, no to widzisz, jak będziesz chciała, to na około 50 level jest expowisko tam, gdzie tego teleporta dali.
No.
Bo, moi drodzy, jeszcze... O! Tu są orzełki! O, ale faza! Łatwiej będzie do Andarum się dostać. Do Andarum będzie się łatwiej dostać, już pamiętam, czym jest zapomniany szlak. To jest droga, kurczę, tam gdzie się szło na orły za harpiami.
No.
I teraz tam dojdziesz, kurczę, z uroczyska.
Mhm.
Okej, pokątniki są, ładne, brzydkie, wielkie.
<chuckles>
I tak dalej, i tak dalej. Kurczę, ej, ale orzełki chyba nie dostały aktualizacji. Ja są w przedziale aktualizowanym. A jeśli dostały, to taką nieznaczącą, bo nie widzę różnicy <laughs> z aktualizacją czy bez aktualizacji.
No.
Tak było. Ła, trochę mnie głowa boli, nie wiem czemu.
Też nie mam pojęcia jakby.
Na kaca za wcześnie.
Co tu mówię o kacu?
A, jeden, dobra. O, jakiś lag poszedł. <clears throat> Tak więc to nie jest kac, to jest nie wiem co. Właśnie, dzisiaj mieliśmy zajęcia. Przedostatni nasz wykład na tej podyplomówce to był wykład, kurczę, z kabareciarzem. Jest to jutro ostatni zajęcia telewizyjne i po zajęciach telewizyjnych mamy oficjalne zakończenie.
A co jutro ostatni? Mhm.
I kabareciarz, z którym dzisiaj mieliśmy, to Szymon Łątkowski. Wiem, że wam to dużo mówi. <clears throat>
<chuckles>
To jest gościu, który zrobił naprawdę fajne skecze.
Aż sobie wygoogluję.
Na przykład sketch, gdzie sam odegrał chyba 6 czy 8 roli naraz. Samodzielnie zrobił cały sketch o sytuacjach w pociągu.
O Boże, to jest ten!
Tak, to jest ten. I mieliśmy z nim, normalnie z nim na ty jesteśmy, dał nam maila, że w razie W to się z nim kontaktować, jakbyśmy chcieli jakiś porad co do wystąpień publicznych, bo właśnie mieliśmy zajęcia z wystąpień publicznych.
Ja się potrzebuję skontaktować o zdjęcie i autograf.
No to ja mam z nim zdjęcie, na Face'a dzisiaj weszło. <laughs> Hach, hach, hach.
Nawet nie widziałam.
I kto jest sławny, kto jest sławny?
Nie stalkuję cię, człowieku.
Gadaliśmy sobie dzisiaj...
Na pewno nie ty.
Słuchaj, no gnoju. <laughs> Gadaliśmy sobie dzisiaj z Szymonem Przy automacie z przekąskami narzekałem mu, że mamy zamkniętą knajpkę na wydziale.
<chuckles>
Nie wiem czemu, ale nie wiedziałem o tym wcześniej. Przez co założyłem, że nie potrzebuję brać żadnego żarcia na wydział na ponad 5,5 godzinny wykład, bo przecież zjem sobie kanapkę z knajpki, co nie? Dupa tam, kurde, okazało się, że na poprzednim zjeździe, jak ja się nie mogłem wybrać w niedzielę na zajęcia, bo były <clears throat> moje okolice Poznania były zablokowane z każdej strony przez maraton, to się okazało, że wtedy nasz dziekan ogłosił info, że będzie ta knajpka zamknięta ten weekend.
<chuckles> <chuckles>
I umierałem z głodu i jak tylko dowiedziałem się, że na naszym wydziale jest automat z przekąskami słodkimi, to stwierdziłem cokolwiek, żeby tylko coś zjeść. No i on akurat też tam pędził do tego, bo okazuje się, że on jest absolwentem wydziału, na którym ja teraz studiuję.
<chuckles> Proszę.
I on w ogóle tu naucza regularnie o wystąpieniach publicznych.
Proszę.
No i
To mnie dzisiaj akurat szefowa nakarmiła, także wiesz.
A, no widzisz. I okazuje się, że złapaliśmy wspólny temat, czyli narzekanie na to, że czemu ktoś zamknął knajpę, kiedy jesteśmy głodni. <laughs> Ale ogólnie bardzo fajny gościu, bardzo pozytywny. Więc no, polecam, polecam. No i te skecze nawet też spoko. W drodze w ogóle na wydział oglądałem sobie jego 8-minutowy stand-upik na temat Polaków nad morzem i w górach.
Chciał się popisać, że zna.
Tak, tak. <laughs>
<chuckles> Byłem, widziałem.
W ogóle... Tak, tak. W ogóle ten... Zwaliłem, bo właśnie myślałem, że leczę się. O, koboldy też trafiły do tego, do uroczyska, super.
Aha, okej. <chuckles>
Tak. Zwaliłem, bo myślałem, że leczę się full lekiem, czyli nie jestem stratny w punktach leczenia, a okazuje się, że się leczyłem końców <laughs> takie 5% leczyłem czymś, co leczy 71% i mi się przykro zrobiło właśnie.
A, gratuluję.
Także ten... Nie wiem w ogóle, jaki jest cel tego odcinka.
Brawo.
Po prostu sobie gramy i gadamy i tyle.
Tak. Tak.
Tak. Tak, bo jakby no nie miałem celu, czy dobić level, czy coś. Ogarnęliśmy sobie co nowego w Margonem, wystarczy, tak? <laughs> Rudy, wracasz do Margonem, bo wpadłeś na chwilę i tyle.
Nie. Rudy to już wyszedł przecież.
Tak? Wiesz co, ja jak mam...
No, z 5 minut temu.
A, no to w sumie też spoko. Nie, jak ja mam nagrywanie, to
No, powiedział, że fajnie sobie gadamy i dosłownie posiedział jeszcze z minutę i wyszedł.
ja jak mam nagrywanie, to mam Discord automatycznie wycisza mi dźwięki, przez co nie słyszę, czy ktoś wchodzi i wychodzi.
Ja ci miałam mówić, że Rudy wbił, ale...
No cóż, no.
Takie życie, no.
Rudy, pozdrawiamy cię.
Nie, nie pozdrawiamy. Moi drodzy, wszyscy piszemy teraz w komentarzach, czy ktoś pozdrawia Rudego.
<laughs>
Nie, nie zawiedźcie mnie.
Jesteś okropny.
<laughs>
A właśnie, przypał zaliczyłam lekki,
Jakiż to?
bo powiedziałam Gralinowi, że jak będą promki na obozy, to się bardzo mocno zastanowię nad tym, czy nie jechać jako uczestnik. I teraz jest promka i mnie Gralin molestuje.
Mordo, to nie przejdzie. To nie przejdzie.
Ale są teraz promki i mnie Gralin molestuje.
No ja dobrze wiem, że są promki. Sam to udostępniałem, ale to nie przejdzie, mordo.
Czemu?
No, ty jako uczestnik przy nas.
No, to może być, no też się tak zastanawiałam, mówię, przecież ja, jak wy będziecie na mnie krzyczeć, to ja parsknę śmiechem i krzyknę na was 3 razy bardziej.
Ty wiesz, Nie, akurat co do tego nie będziesz miała jaj, ale znienawidzisz nas po prostu w tym czasie, w czasie tych obozów. Więc to może lepiej nie, to jeden. A dwa, to po prostu ty wiesz, jak cię będą niszczyć inni uczestnicy.
<laughs> Za co?
Za dobry kontakt z nami. Były dziewczyny, które miały pokój w pokój z nami. No i mieliśmy dobry kontakt, bo były bardzo w porządku. Jak ich inni za plecami obgadywali, to był po prostu szok. Nas zresztą też, ale my jesteśmy za starzy, żeby się tym przejmować.
Szczerze, mam to gdzieś. Mam mocną psychę i mam za mocną psychę, żeby się takim czymś przejmować.
Tak, jednostka cię zahartowała.
Tak, jednostka mnie zahartowała, dokładnie.
<laughs> Są plusy znęcania psychicznego. <laughs>
No, dosłownie. Jestem przyzwyczajona od 1,5 roku w jednostce, a resztę życia gdzieś tam indziej.
Tak było.
<laughs>
W ogóle czemu ja nie mam automatycznego wyłączania walki? O matko. Czemu ja mam takie, to jasne. <laughs> Dobra, where is it? To jest to, o. Bo wiem już, że część widzów będzie mi narzekała na to, że czemu walka się sama nie wyłącza. O, widzicie, jak teraz pięknie to wygląda? No, bajka.
Ja nie widzę.
No to se zobaczysz jutro o 15.
Nie będzie mi się chciało, będę w pracy.
Dobra, dobra, zaraz się rozłączam z Discorda i zacznę cię obgadywać i zobaczymy, co powiesz.
No, tylko spróbuj, tylko spróbuj.
Już cię obgadywałem we wczorajszym, dla ciebie dzisiejszym odcinku.
Aha, świetnie. To ja sobie zaraz obejrzę. Będziesz miał reakcję na żywo. Ale z Margonem czy z Alcatri, czy z czego?
O matka. A co dzisiaj wrzuciłem, bo nie wiem. <laughs>
Aha, gratuluję, dzisiaj wrzuciłeś Alcatrię.
No to mówię, z Alcatri.
W którym momencie odcinka mniej więcej? To pi razy drzwi?
<laughs> Kompletnie nie pamiętam.
Dobra, oglądam.
Tak, coś miałem mówić. Nie wiem, co ja miałem mówić.
To nie mów, bo oglądam.
Jest wpyta. Znowu mi laptop szumi. Czemu on mi szumi? Przecież ja go dostosowałem, żeby nie szumiał.
Muszę mu podkładkę kupić jakąś ładną, żeby się chłodził automatycznie. Albo zainwestować w kogoś, kto będzie stał nad nim i dmuchał, żeby było mu chłodniej. Diana, nie chcesz roboty?
Ile byś płacił za godzinę?
<laughs>
<laughs>
No, wiedziałem. Tobie to tak...
A będę miała zapewniony domek, ciepłe łóżeczko i jedzonko?
Nie, ale mogę ci za to dać maskotkę Happy'ego.
Okej, przekupiłeś.
<laughs> No i prawidłowo.
<laughs> I body pillow Erzy.
A ma być ubrana? <laughs>
Domyśl się.
Ej, dobra, w ogóle to dobiłem właśnie level, a to oznacza, że w sumie to można kończyć ten odcineczek. Nawet nie wiem w sumie, ile czasu ja już nagrywam, ale na laptopie można śmiało już w tym momencie robić jajecznicę, więc myślę, że to będzie ten moment. Więc no cóż, dzięki za oglądanie, moi drodzy. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie, poobrażajcie Jayanę w komentarzach i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Nie obrażajcie mnie, papa.
<laughs>